Dolar amerykański traci we wtorek, a sytuacja techniczna na wielu instrumentach pokazuje nam, że może być to dopiero początek słabości, choć pokażę Ci trzy setupy, które wskazują na dalsze osłabienie dolara w średnim terminie. Najpierw Dollar Index, gdzie mamy tutaj wyraźny horyzontalny opór w okolicach psychologicznej bariery 100. I widzimy, że testowaliśmy ten opór na początku listopada, testowaliśmy go 20 listopada także. I tutaj doszło do wyrysowania setupu CRT, czyli mamy pierwszą świecę ekspansywną pod oporem, następnie druga świeca to manipulacja, wracam do zakresu pierwszej świecy. Tutaj setup CRT jest już zrobiony, bo dzisiaj dochodzimy do 50, do zniesienia 50% tej pierwszej świecy i targetujemy tutaj stówkę, a także jak magnes będzie przyciągała linia trendu wzrostowego na dolar indeksie. Drugi setup to dolar do franka szwajcarskiego. Jest to wykres tygodniowy. Tutaj także znajdujemy się na kluczowym oporze. Widzimy ten rejon 0,81, który cena nie może przebić od dobrych paru miesięcy. I tutaj widzimy setup też CRT, czyli mamy ekspansywną świecę pierwszą, która atakuje opór, druga jest manipulacją i teraz jeszcze do zakończenia tej drugiej świecy mamy parę dni. Handlowanie generalnie CRT, tradowanie drugiej świecy jest zadaniem dla zaawansowanych. Tutaj trzeba by poczekać bardziej na trzecią świecę i wtedy ten setup miałby troszkę więcej sensu, nabrałby trochę więcej pewności, ale taka druga świeca w postaci takiej spadającej gwiazdy jest tutaj zaproszeniem do dalszych spadków, może na początkowym etapie, ale jest dobrym prognostykiem. I trzeci setup, Euro USD, najpopularniejsza para na rynku i tutaj mamy do czynienia z czymś innym niż CRT. Tutaj mamy taki dłuższy trend boczny, można by powiedzieć, że jest to taki trójkąt symetryczny, aczkolwiek bardzo stromy opór. Natomiast tu w oczy rzuca się jeszcze jedna rzecz. Jeżeli połączymy sobie te szczyty, to mamy tutaj odwróconą głowę z ramionami, lewe ramię, głowa, prawe ramię. Formujemy właśnie prawe ramię tej formacji i wybicie tych dwóch oporów, zamknięcie dnia powyżej da nam sygnał kupna na euro USD i będzie to potwierdzeniem słabości dolara.